I ta to wszystko gra. Widzę was wciąż w moich znak. Kim chce być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być słabszy. Chcę pismo z sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś stoję tam, to ja chciałbym być.

Ziomy. Witajcie w totalnej porażce podsumowaniu! Nadajemy na żywo z tropikalnych wybrzeży Hawajów. W tym sezonie podróżowaliśmy po całym świecie, a na sam koniec przybyliśmy do prawdziwego raju. I nie imprezuję tu w pojedynkę? O nie! Przywitajcie się z Lożą Gwiazd! Jeszcze tylko dwa odcinki dzielą nas od poznania zioma, który wygra milion dolarów. A finał zostanie rozegrany właśnie tutaj! Naszymi pierwszymi gośćmi są uczestnicy, którzy już wcześniej opuścili program. Powitajcie, Owena, Kortni i Duncana. Dlaczego zostałam zaproszona razem z Owenem i tym głupkiem? Dzisiaj wszystko będzie na opak, Kortni. Ale będę mogła zaśpiewać piosenkę, prawda? Pracuję nad nią od tygodni. Mm, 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 mm. Zaraz, najpierw przywitam jeszcze jednego byłego uczestnika show. To królowa bólu we własnej osobie, Blainley! Dlaczego ją tak urządziłeś, Jeff? To nie ja! Chyba pamiętacie, jak Courtney i Blainley musiały wykonać skok wstydu nad Chinami? Z tego niepublikowanego dotychczas materiału dowiecie się, co się stało potem! I... Bum! W poprzednim odcinku podsumowania moja wspaniała współprowadząca Bridget opiekowała się rannym niedźwiedziem na Syberii. Miś czuje się już lepiej. Na szczęście. Ale władze lotniska nie pozwoliły Bridget opuścić kraju, bo miała tylko paszport Blainley. Potem Bridget utknęła na jakiejś małej, zapyziałej rosyjskiej łodzi rybackiej. Aż do teraz. Popatrzcie. Jess, tak się cieszę, że... Cię widzę! Uważaj! Słodziutki jest, co? Ło! Wow, wow! Przepraszam! Nie martw się, kotku. Teraz, kiedy moja współprowadząca wróciła do programu, czuję się o niebo lepiej. Mm. O! Nie, Bruno! Niedobry, miś, niedobry! O, stał się bardzo zazdrosny, od kiedy wyleczyłam mu łapę. Ale jest zupełnie niegroźny, tak długo jak nikt się do mnie nie zbliża. Czy to znaczy, że nie będę mógł się nawet do ciebie przytulić? Chyba nic się nie stanie, jeśli zrobimy łokciowego żółwika? Chyba po prostu jest głodny. Lepiej zajmijmy się programem. W tym sezonie loża gwiazd będzie miała duży wpływ na to, kto wygra bańkę. Świetnie, bo ja mam dużo do powiedzenia na ten temat bardzo dużo. Cody musi wygrać finał, bo jest jedyną dobrą osobą, która została w grze! Pod warunkiem, że oni pozostali w ogóle przeżyją! Przecież utknęli w Dramheller. Główną przyczyną śmierci jest tam utknięcie w Dramheller. Czy są w stanie dotrzeć tu w jednym kawałku? Spokojnie, Skarbie. Ci goście są mocni. Na przykład Heather to karaluch totalnej porażki. Nie chodziło ci o Izykiela? Heather to raczej porost totalnej porażki. One potrafią przeżyć wszystko! Ach, chodzi o to, że. Jakoś na pewno uda im się tu dotrzeć. I będzie przy tym niezła zabawa. Cokolwiek się zdarzy. No więc, jak myślicie, kto wygra ten sezon? Komu pomożecie? Kto to będzie dziś? Czy to Heder, Alejandro, czy Cody może być? To Heder, jak lud zimna, lecz bardzo ostro gra. Nikt już kto by ją chronić chciał! Komu pomożecie? Kto to będzie dziś? Czy to Heather, Alejandro, czy Cody może być? Riki, tiki, tiki, uwierzcie mi! Wygrać może tylko chaos w cieniu niczym król, wolno są, czy dziś jakiś drink W stylu to chowajskim jest! Do domu weźcie Czedar, bo można uśmiać się! Psi dzień Śpiewać. Nikt! Harold! tyki tak się robi, By program dzisiaj wygrał Cody! Rymy tutaj są i o to tu chodzi! Tu chodzi! Chłopak, głęboko złodzieje! Duncan jest! Rikki, trupem. dosyć! Wyłączyć muzykę! Uwielbiam imprezki jak nikt inny, ale Harold! Są pewne granice! Konfiskuję to! Proszę, być Dzięki, Jeff! Mm. A -a -a. O! Jeff! Niedobry Bruno! Jeff to mój chłopak! A! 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 Możemy uspokoić jakoś tego niedźwiedzia? Może herbatką kawa? Kawa to korzeń o działaniu uspokajającym, którego używają polinezyjczycy. Czy on ogranicza też może apetyt? Zanim Loża Gwiazd za pomocą chorągiewek pokaże nam, komu będzie kibicować, zobaczmy sylwetki naszych finalistów. Które z nich ma największe szanse na zgarnięcie kasiory? Zobaczmy, kto już zasłużył na wygraną, ponosząc. Totalne obrażenia! Cody dostał nieźle w kość podczas tego sezonu. Większość krzywd wyrządziła mu Sierra, ale gdy się rozchorował, Sierra zadbała o to, aby pozostał w grze. Oczywiście rozchorował się wyłącznie przez nią. Sierra odpadła i teraz Cody po raz pierwszy musi sobie radzić sam. Ale nie zapominajmy o jego prawym sierpowym. Cody jest odpowiedzialny za najbardziej widowiskowy knockout tego sezonu. Tylko udawałem, żeby mu nie było przykro. Szarmancki i uroczy obiekt westchnień Sierry czy pogromca Dankana? Cody jest zupełnie nieprzewidywalny. To czyni go naszą wielką niewiadomą. Jeff, przestań. Porana, Alejandro. Alejandro udało się uniknąć obrażeń przez cały sezon. Nawet kiedy walczył z ogromnymi gąsienicami w Amazonii, przybyszami z kosmosu w strefie 51 i niestrawnością Owena w Szwecji. Poza tym niech podniosą ręce ci, którzy są tu dziś przez niego. Alejandro ma też słabe punkty. Izykiel Rozprówacz skasował go jeszcze przed lądowaniem w Londynie. Poza tym w Grecji, Al przeżył najbardziej upokarzającą porażkę tego sezonu. Możemy zobaczyć? A teraz w zwolnionym tempie do tyłu, do przodu. Przynajmniej dostał się do finałowej trójki. Tylko dlatego, że Sierra wysadziła samolot Krisa. W przeciwnym razie dawno by wyleciał. Dokładnie! Ten kolo ma chyba podkowy wielkości Teksasu. Mógłbyś chociaż udawać, że jesteś bezstronny. A jak szło Heather w tym sezonie? Udało jej się przeżyć konfrontację z krokodyrami albinosami, małymi ptaszkami i wkurzonymi członkami jej własnej drużyny. A było ich całkiem sporo. Nic jej nie powstrzyma! Ani wybity ząb? Jeszcze raz, na? Świetna robota! Ani ciosy mocno wkurzonego Kondora! Jeśli Cody jest naszą wielką niewiadomą, a Alejandro to kapitan powrót, heder powinniśmy nazwać nieposkromioną siłą. To ma być nieposkromiona siła? Wygląda jak wampir. Dokładnie! One są tak samo złe i absolutnie nieposkromione! Jak na razie ciężko przewidzieć finał tej rywalizacji. Przekonajmy się teraz, co może jeszcze pokrzyżować plany trójce finalistów. Cody ma wiele poważnych alergii, a jego lekarstwa przepadły, gdy samolot wyleciał w powietrze w Albercie. Jeśli finałowe zadanie będzie polegało na przedarciu się przez dżunglę, Kodi może nie wyjść z niego cało. Jeśli chodzi o Alejandro, to jest on wybrednym smakoszem. Jego ciało jest świątynią, która nie uznaje ani tłustych, ani chemicznie ulepszanych potraw. Lepiej dla niego, żeby finałowe wyzwanie nie było związane z jedzeniem korki, mu już nie pomoże. A największą słabością Heather, prócz jej okropnego charakteru. Wydaje się być Alejandro. Bez dwóch zdań. Chyba już sama jego obecność ci ją dekoncentruje. Jeśli Heder chce pokonać Alejandro, będzie musiała wziąć się w garść. A teraz gwóźdź programu ludziska. Pora wybrać waszych ulubionych finalistów. Widzę, że jesteś fanką Heder. Pasujecie do siebie. Nie ma mowy, żeby Cody wygrał z Alejandro nawet nie potrafi pozbyć się Sierry. Tak, ale ona jest wytrwała. Moim zdaniem Alejandro przebił was wszystkich. Jest najlepszym zawodnikiem w historii programu. Ale jedynym fajnym, który pozostał, jest Cody. Zasłużył na ten hajs. Eee, czy herbatka jest już gotowa? Ja to zrobię. Przeszedłem trening tresury zwierząt na letnim obozie cyrkowców i astronautów. Jak leci niedźwiadku? Przyznaję, że naprawdę ładny z ciebie ursus Arctos arktos. Specjalnie dla ciebie przygotowałem wyśmienity wywar skawy. Otwórz buzie. Hmm. Po 44 dniach rozłąki zasłużyłam chyba na całą Super! Już niedługo kilku wybrańców z Gwiazd weźmie udział w śmiertelnie niebezpiecznym wyzwaniu surfingowym. Wygrany zagwarantuje przewagę finaliście, któremu kibicuje. To wszystko zobaczycie zaraz po przerwie w totalnej porażce podsumowaniu. Zdejmijcie Bruno z mojego chłopaka! O! Ponownie w totalnej porażce podsumowaniu. Nie ma już wśród nas dzikich zwierząt. A teraz zamierzamy przenieść ten program na zupełnie nowy poziom rebelki ziomy. Oddaję Ci głos, Bridget. Dzięki, Jeff. No, jak tam? Tęskniliście za udziałem w grze? Świetnie, bo teraz to wy weźmiecie udział w wyzwaniu, żeby pomóc w wygranej waszemu ulubionemu finaliście. Mm. Mm. Naprawdę tylko ja współczuję tej biedaczce? Czy ktoś mógłby się nią zaopiekować? Owen, zrób coś miły z ciebie, facy. E, nie mogę, prawda? Bo nie jesteśmy w tej samej drużynie, sorki. Zaraz. Jak to się stało, że Alejandro masz pięć osób w swoim zespole, a Herder tylko jedną? Owen. Ewa, Justin i Leshauna będziecie w drużynie Hedek. No daj spokój! Cieszę się, że stajecie murem za waszymi idolami, bo jedna osoba z każdego zespołu będzie musiała zaryzykować życie dla swojego finalisty. Jacyś ochotnicy? Ja jestem najlepsza w moim zespole. Proszę was, dajcie mi wystartować dla Hodiego. Jeśli jesteś na tyle głupi, żeby wziąć udział w samobójczym wyzwaniu surfingowym, mnie pasuje. Tak! Wiesz dlaczego? Pokażę leszałni, że naprawdę wymiatam na desce. A kto będzie reprezentował drużynę Heather? Blaineley się zgłasza! Rywelka. <laughs> Dowiemy się teraz, jakiemu wyzwaniu stawią czoła Courtney, Harold i Blaineley. Zawodnicy będą musieli dobiec na szczyt góry i zgarnąć jeden z naszyjników wiszących na szyi lono, hawajskiego boga szczęścia i gier sportowych. Potem uczestnicy zjadą na desce surfingowej w dół strumienia. Aha! Na samym dole powinniście uważać na drobne erupcje lawy. <grywa> Może Blaineley nie powinna brać w tym udziału. Jest taka, no wiesz, bezradna. Ktoś to musi zrobić i nie będę to ja ani ty. No dobra, Blaineley, pomogę ci się dostać na górę. Nie chcę nawet myśleć co zrobiłaby mi heter, gdyby dowiedziała się, że nie pomogłem jej wygrać. Spójrzcie, oto typowe zwierzęta, które możecie spotkać na Hawajach. Jeśli wybierzecie się do zoo. Drużyny muszą wybrać zwierzę, które ich zdaniem najlepiej odzwierciedla ducha ich finalisty Blainey, Które zwierzę według Ciebie pasuje do Heder? Wydaje mi się, że chodzi jej o dobermana. W takim razie już wiemy, że symbolem heder będzie doberman. Świetnie! Harold, zwierzę dla kobiego. Kurczę, ale tu są same drapieżniki. Ten program trwa tylko pół godziny. W praktyce to tylko 22 minuty, wliczając czołówkę i napisy końcowe. Jeleń! Kod jest jelegiem. Śmiejcie się, jeśli chcecie, ale mam swoje powody. I nie chodzi mi o te wielkie, niewinne oczy i mały ogonek. Kortni, wybrałaś już coś dla Alejandra? Zdecydowałam się na jaguara. Jaguar? Jesteś pewna? Ależ oczywiście! One są sprytne, szczupłe i szybkie. Są też zdradliwe, lepiej mieć na nie oko. W porządku, ale jest mały haczyk. Co się stanie, jeśli już uda wam się zjechać na desce z naszyjnikiem? Żeby wygrać, będziecie musieli założyć go na szyję waszemu zwierzakowi! Śmialiście się, że wybrałem jelenia. Jak widzicie, lepiej mnie nie lekceważyć. Ja zawsze wygrywam w tej grze. Poza przypadkami, kiedy nie wygrywasz. Tym razem też tak będzie, bo ja łatwo poradzę sobie z Jaguarem. Eee, zdaje się, że to ja będę musiał pomóc Blaney z Dobermanem, prawda? Zawodnik, który jako pierwszy założy naszyjnik swojemu zwierzęciu, wygra przewagę dla swojego finalisty. Przewidzieliśmy też nagrodę za drugie miejsce. Ostatnia drużyna nie dostanie już nic, a jej zawodnik będzie miał w finale ekstremalnie trudne zadanie. O ile oczywiście wejdzie do finału. Życzymy powodzenia! I... Start. Przygotuj się na przegraną z moimi szalonymi mocami. Przygotuj się na porażkę z moimi... normalnymi. No i w górę, super! Ha, ha, ha. A, oj! Ojej! Oj, przepraszam, naprawdę nie chciałem, zaraz ci pomogę. Aj, Proszę, nie mści się za to na mnie! To był wypadek, przysięgam! Wielki Lono, dzięki Ci za ten kwiecisty podarunek. Nigdy cię nie zawiodę! Tak! E, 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 e. Kurzę, ale stromizna! Ale udało nam się, prawda, partnerze? Sorki ziomy, ale Chris nalegał na piosenkę. Nareszcie! Mm -mm. O, danka mydła nie chce znać, a głęb jest beznadziejna, tak! Nie tę piosenkę! Związaną z wyzwaniem! To w hawajskim stylu jest, gdy strumieniem płynie się. Myślę, że nie spali mnie ta gorąca lawa. Koniec już moich szans, to nie daje w nocy spać. Ochotnikiem będę raz, choć to nie zabawa. Już. Tak, tak, wygrywam to Tak, już. tak, ja startuję tak, szybciej. Tak, wygrywam tak, wygrywam wyścig. Tak. Trochę sztywna jesteś, wiem, i nie za bardzo ruszasz się, ale idź i pokaż im tak, jak czynią to zwycięzcy! Dziś wygram to jak? Ja, tak, bo jestem tak, prawie z nim tak. tak. A ja dla Cody'ego tak, tak. Przyprawię le szaumy Od reszt gorąco Au, to nie fair Wyszło nie tak, no cóż Wybacz Blaine'i Mi już Lepiej już, poddaj się tak, tak. Ja wciąż jestem w tak, grze tak. Tak. tak, Tym Sorki tak, tak. tak, tak. korpi to ja, ale tak, ja to tak. wygram o, o, o. tym, tym razem, razem to ja! ja. Tak, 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 tak. Moje orzeszki. Wow. Uh. Kurka wodna. Wow. <śmany> <śmany> Aha. Tak. Courtney wygrała! Nie wierzę! Eh. A co z Blane? No tak, chyba ktoś powinien ją wyłowić. Lekarz! Eh. Ratownik! Bruno! Nie! Myślisz, że ją zje? Był już bardzo głodny. <laughs> Spójrz, Bruno aportuje Blainley. To mi się podoba. O, tak się cieszę, że znowu jesteśmy razem. Ja też się cieszę, kochanie. Jesteś najlepszą współprowadzącą. O, ostrożnie. Dobra, przytulisz mnie wreszcie e, Przepraszam, że przeszkadzam, ale... Gdzie moja nagroda? To było naprawdę niewiarygodne, Courtney Poważnie! Nie myślałem, że ktoś przeżyje Co? To był pomysł Chrisa ale ktoś jednak wygrał, bo dziewczyny rządzą. A dzięki kortni Alejandro będzie miał prawo skorzystać ze znaczącego ułatwienia w finałowym wyzwaniu. Tak, na pewno wszyscy się bardzo cieszymy z tego powodu. Dostanie zaczkę! Wszystko wyjaśni się wkrótce, drużynakowi gratuluję! Dostajecie mniejsze ułatwienie. Buzek Dziecięcy! Hurra! A ponieważ jej drużyna była ostatnia, Heder nie dostanie nic poza odrobiną Niedźwiedziej Śliny! Oho, to raczej jej niezbyt pomoże w finałowym wyzwaniu! To prawda, mój Niedźwiadku! Już po niej! Czy Alejandro wykorzysta swoją przewagę? Jak Kodi poradzi sobie tylko z wózkiem dziecięcym? Czy pozbawiona ułatwień Heder da ciała na całej linii? I jak w ogóle Kodiemu Heder i Alejandro uda się tu dotrzeć na odcinek finałowy? Znajdziecie odpowiedzi na te i na jeszcze bardziej pokręcone pytania już w najbliższym odcinku totalnej porażki w trasie! Pracowanie w wersji polskiej Sonika. Sonic'a. Przybójcie wśród chmur i łapcie złoczyńców z waszymi ulubionymi superbohaterami. Za chwilę Batman odważni i bezwzględni w Cartoon Joanna Pach, Piotr Kozłowski, Karolina Gryzner, Andrzej Deskur, Joanna Górniak, Michał Maciejewski, Marcin Przybylski, Anna Sroka, Dorota Furtek, Clementyna Umer, Monika Androziak, Michał Głowart, Ida, Deskur, Agnieszka Kudelska, Leszek Zdun, Waldemar Barwiński, Paweł Ciołko, Szrofet Kudelski, Modest Katarzyna Łaska, Katarzyna Pysiak, i Pani.